W trzeciej części Marfish Newsa chcę Wam pokazać dwa nowe, moim zdaniem świetnie zapowiadające się kanały wędkarskie, a na sam koniec, niestety Tomku, na sam koniec, bo już się nie zmieściło, pokazać, mm, zaprezentować wypowiedź Tomka Raźnego z kanału Wędkarska Pasja o celowości wypuszczania ryb. Ja pod tym, pod tą wypowiedzią Tomka Raźnego podpisuję się obiema rękoma. Pierwszy kanał, który chciałem Wam zaprezentować, to Wędkarski Buba, a jego właścicielem, autorem filmów jest człowiek, który on nie do końca debiutował na swoim kanale na YouTube, bo wcześniej, wcześniej pokazał się na jednym z filmów u mnie, na transmisji Karpie na plan, transmisji, w której złowiliśmy ładnego leszcza.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Więcej ich tam nie zmieścisz niż sześć.
Mamy tu naj...
Witam, jestem fanem Marka, kanału waszego, przyjechałem z Szczecina.
Mamy... <laughs> Mamy, proszę, kolejny można na live, tak.
Na live, chociaż na chwilkę w Dzień Dziecka, witam serdecznie.
Witam.
Cześć Marku, Norbert, miło mi.
Marcin.
Pokaż się, Norbert.
Pokażmy, że nie jesteśmy sami, tak.
Pokażmy.
Mamy tutaj...
Mamy gości ze Szczecina.
Tak.
Darunia, przywitaj się.
Jeszcze chwila. O.
Cześć.
Jak Dzień Dziecka, to Dzień Dziecka.
O, witam wszystkich serdecznie, bo widzę, że też jest...
Witamy.
Marku, muszę Ci powiedzieć, że jest super ten Twój zalew. Jestem tutaj pierwszy raz, mimo że jestem ze Szczecina, to znam tutaj praktycznie wszystkie wody, ale tutaj nie byłem nigdy, bo z drogi tego nigdy nie widać, jak się przejeżdża.
Bardzo ładne miejsce, no. Nie?
Tutaj mnie nie chcieli, słuchajcie, wpuścić, bo jest jakiś Dzień Dziecka organizowany. Od tej strony nie ma przejazdu, ale rewelacja.
Tak, tak, tak.
Jak tam coś bierze? Coś się dzieje?
E, Mieliśmy dzisiaj leszczyka dwa kilo.
O, zupka się gotuje, grochóweczka. Siema, udało się złowić pięknego szczupaka. Jesteśmy na Parnicy. Godzina chyba jest dziewiętnasta. Zaraz go będziemy mierzyć. Kamil, gdzie masz miareczkę? Ja go tu położę, mam nadzieję. O, jeszcze pokaż, jak się wpiął ładnie. Zobacz, malutka gumeczka. Sam kącik fajnie się wpiął.
Początki są trudne, czasami nie udaje się skierować kamery na to, co by się chciało. To właśnie spotkało Norberta podczas jednej z zasiadek karpiowych.
O, nie wiem, czy będzie łatwo go wziąć, bo strasznie żywy. O, pierwszy karp w dwa tysiące piętnastym roku. trzynaście kilo. Ale zimno mi było strasznie.
Zapraszam Was wszystkich do oglądania kanału Wędkarski Buba. A co Norbert pisze o sobie? Kanał Wędkarski Buba jest dla ludzi, którzy lubią oglądać szczere relacje z wypraw wyluzowanych i zawsze wesołych poławiaczy różnych gatunków ryb. Jestem wędkarzem od dziecka, kocham łowić, spędzać każdy wolny czas nad wodą i chciałbym dzielić się tym z ludźmi, mieć taką widownię, która podziela moją pasję. Relacje będą nagrywane zawsze, tak jak jest naprawdę. Gdy ryb nie będzie, film też się ukaże. I na koniec tej reklamy kanału Wędkarski Bubba Norberta jeszcze taki piękny, ładny jesiotr.
Taki piękny jesiotr. O! Chodź kolego, pokażemy trochę bliżej tutaj do kamery, żeby się zaprezentował. Piękna ryba. Zobaczcie, jaki chyba mój największy do tej pory. O! Taki jesiotrek.
A to już materiały reklamowe nadesłane mi przez właściciela kanału Wędkarstwo Heliu. Zanim jednak dojdziemy do tego, co będzie na kanale Wędkarstwo Heliu, obejrzyjmy krótki zwiastun tego kanału. A co o sobie mówi właściciel kanału Wędkarstwo Heliu? Sam odkrywam wędkarstwo od kilku sezonów. Zaraził mnie tym dziadek. Teraz już nie żyje. A ja czuję, że jest ze mną na każdej wyprawie na ryby i też każdą rybę mu dedykuję. Coś, na czym mi zależy, to pokazanie własnej osobowości i olbrzymiej pasji, jaką jest między innymi wędkarstwo i produkcja filmowa, którą zajmuję się, jak również innymi moim, moimi zainteresowaniami, których mam dużo na moim innym, drugim kanale. Kocham montować filmy, co mam nadzieję, że widać w moich filmach. Owszem, ja muszę to przyznać, że początki wcale nie są najgorsze. Co do samego wędkarstwa, to łowię w okręgu wrocławskim i zdarza mi się połowić na Dolnym Śląsku. Zamierzam też w przyszłości, gdy będzie, gdy bardziej zagłębię się w karpiarstwo, ponagrywać filmy ze stawów milickich, które znane są na całą Polskę. W przyszłości, gdy kanał się rozwinie, chciałbym także przeprowadzać rozmowy z różnymi wędkarzami, ale na razie nie zdradzam w jakiej formie, bo ona pewnie ulegnie zmianie. Zobaczmy fragment filmu z kanału Wędkarstwo Heliu. Pierwsze ryby dwa tysiące piętnastego roku. Krąpie.
Pierwsza w tym roku, wraca do wody, nawet nie wrzucam jej do siatki, malutka. Witam Was wszystkich na kanale Wędkarstwo Helium. Zanęta bardzo dobrze pracuje, jak widzę. Zarzuciłem dwie ochotki. Czekamy. Pierwsza ryba w tym roku. Wzięła napinkę, taką różową fluo. Zdążyłem nagrać brania, ale rybka jest. Pierwsza w tym roku, wraca do wody, nawet nie wrzucam jej do siatki, malutka. Całus. I wraca do wody. Ja jeszcze raz chciałbym Was zaprosić na mój główny kanał. Zapraszam także do oglądania nowych filmów, które się będą pojawiać. Mam nadzieję w miarę regularnie. W sobotę się znowu wybieram na ryby, więc może będzie, na pewno będzie z tego film. To cześć. Do zobaczenia w kolejnym filmie.
Na kanale Wędkarska Pasja znajdziecie film Poszukiwanie rekordowego bolenia. Duży boleń osiemdziesiąt jeden centymetrów. Na tym filmie Tomek Raźny wypowiada się na temat celowości, sensowności wypuszczania ryb. Dlaczego to robimy? Po co to robimy? Nie tylko z tego powodu, na który Tomek zwrócił uwagę, ale to jest też bardzo, bardzo ważny powód. Posłuchajcie, zobaczcie najpierw tego bolenia, a potem posłuchajcie, co o wypuszczaniu ryb mówi Tomek Raźny z kanału Wędkarska Pasja.
Piękny gruby boleń.
osiemdziesiąt jeden.
osiemdziesiąt jeden.
No, to jest osiemdziesiąt plus.
Takie bolenie się rzadko trafiają tutaj u nas. Naprawdę. Ale kawał ryby. Cielska kawał. Wyhaczony, zobaczcie, jaki ma wielki pysk. Ma czym brać już te rybki, nie? Taki pobijany.
Dobra, trzeba będzie go wpuszczać.
Dobra, wypuszczamy go. I taki okaz właśnie wraca do wody. Wypuszczamy takie bolenie. Złowiony na spiryta Andrzeja Lipińskiego. Kapitalna przynęta. Trochę go poranimujemy. Zobaczymy. Poczekam, aż sam odejdzie. Aż sam odejdzie. Już czuję, że, że już będzie kręcił ogonem zaraz.
Tak właśnie boleń poszedł przed chwilą. Nie zdążyliśmy nagrać. Ochlapał nas całych. Kończymy na łowienie na dzisiaj. Na początku dzień nie zapowiadał się ciekawie. Jednak emocje były bardzo duże. Udało mi się złowić pięknego bolenia. osiemdziesiąt jeden centymetrów, gruby, gruby stary boleń. Bardzo się cieszę z tego, a najbardziej cieszy mnie to, że ryba w bardzo dobrej kondycji wróciła do wody i być może innemu wędkarzowi da tyle emocji, co mi. Dlatego jeszcze raz ponawiamy apel: wypuszczajcie złowione ryby. Nie zabierajcie do domu. To są fajne sportowe ryby, nie tylko bolenie. Wypuszczajcie szczupaki, jazie, klenie. Jest duża szansa, że następnym razem albo my jeszcze raz złowimy tego same, tą samą rybę, albo inny wędkarz złowi.
To wszystko w tym wydaniu Marfish Newsa. Zapraszam za miesiąc na kolejne, ósme wydanie Marfish Newsa. Proszę Was o zdjęcia do Księgi Ocalenia. Przysyłajcie także propozycje swoich filmów, kanałów, materiałów reklamowych, a także swoich wypowiedzi, czy też innych wartych uwagi pomysłów. Do zobaczenia. Hej!